Ja być Freddy Fazbear, ja chcieć być Freddy Fazbear, ja być naprawdę bardzo fajny Freddy Fazbear, ale ja nie lubić, kiedy Freddy Fazbear mi wbija do biura, bo ja naprawdę tego nie lubić. O, dzień się powstał się. Dziwne. Bardzo dziwne, usiądę na krześle. Wiem, będę udawał martwego, wtedy mnie nikt nie znajdzie. Dobrze. Dobra, popatrzę na kamerki. Catnap jest dziwne, bo to nie w tej grze. Dziwne. Foxy! Mały Foxy, będę go obserwował. Oj, jednak to nie mały Foxy. A nie, jednak tak. On nie wszedł do pokoju, do którego... A gdzie jestem ja? Jest kamera na mnie? Zwykły Foxy. Cześć, Foxy! Jestem Freddy Fazbear. Naciśnij mi na nos. Ja być Freddy Fazbear. Ja chcieć Freddy Fazbear. Pomocy! Freddy Fazbear uciekać przed Foxy Fazbear! Szambo, uratuj mnie! Dzieciak! Dzieciak! Pomocy!
Tydzień później. Dobra, w końcu się wydostałem z tego szampa. Ech. Nienawidzę tego. Nie, nie. Foxy, patrz, ja być Freddy Fazbear, ja się ciebie nie bać. Ja być Freddy Fazbear, nie możesz mi nic zrobić. Tym bardziej jest dzień. Ej! Foxy Fazbear! Nie uciekaj mi, Foxy Fazbear! Foxy Fazbear! Ech, dobra, brudne ubrania od szefa. Dobra, dla szefa tam brudne ubrania. Wcale nie wziąłem od niego z szafki. Foxy Fazbear! Gdzie ty? Gdzie byś, Foxy Fazbear? Bum, bum, krecik puka w taborecik. Halo? Foxy Fazbear. Foxy Fazbear? Być Foxy Fazbear? Pirate Cove być Foxy Fazbear? Czy Pirate Cove nie być Foxy Fazbear? Foxy Fazbear, o, Foxy Fazbear! O nie, czy Foxy Fazbear iść do mnie? Foxy Fazbear. O, jestem, wyszłam. Ech. Dobra, czas się podnieść. Ja być Freddy Fazbear. I nie możesz mnie zaatakować, Bonnie Fazbear. Chwilę, kto jest w końcu Fazbear? O, dzień dobry, Freddy Fazbear Glamrock. Dzień... O, Foxy Fazbear! Monty Fazbear, dzień dobry. Cześć, Foxy Fazbear. Co tam porabiasz? Cześć! Troszkę się ciebie boję, ale kiedy się zmierzysz z Montym, to będziesz miał za swoje.
Nic mi nie zrobić, Foxy Fazbear. Cześć, Monty Fazbear. Jak tam się masz? O, stróż nocny. Trzeba iść do niego. Ja nie lubić stróży nocnych. Wcale się nie zatrudniłem na tą pracę. Idź, Foxy Fazbear. Czemu wszyscy za mną idą? Czy oni wiedzą, że ja jestem Freddy Fazbear? Czy co? O, stróż nocny Fazbear. Trzeba go unicestwić. A nie, bo to ja jestem stróż nocny Fazbear. To kto jest stróż nocny Fazbear? O, dzień dobry, dzieciaku. Klik, klik, gramy w Robloxa. Dziwne. O, Spring Freddy. Czyli wiosenny. Foxy Fazbear. Foxy Fazbear. Gdzie być Foxy Fazbear? No. Ja sprawdzać kamery, gdy jestem stróż nocny Fazbear. Wiem, że stróż nocny Fazbear nielegalne to jest, żeby sprawdzał kamery, ale skoro stróż nocny zwykły nie stróż nocny nie Fazbear zostawił odpalone monitory, to wtedy mogę. O! Czy to są święta? Co to jest za jakiś renifer w Pirate Cove'ie? Renifer w Pirate Cove'ie, robię screena. Oj. Oj, kliknąłem F9, a nie F11. Klik. Spacja, spacja. Gdzie jest renifer? O, Foxy Fazbear. Mini Foxy Fazbear. Mini Foxy Fazbear. Mini Foxy Fazbear. O, już nie Mini Foxy Fazbear. Już być duży Foxy Fazbear. Urósł. On urósł.
Foxy Fazbear urósł. O, dzień dobry, Foxy Fazbear. Cześć, Foxy Fazbear Mini. Cześć, Foxy Fazbear. O, morda. Ale mordka. Ale zębiska. Normalnie jak z Lego poskładany. Czy on nie jest poskładany z Lego? Gdyby go rozwalić, by było dużo klocków. Oj, Foxy Fazbear mi zniknął z pola widzenia. Idę do toaleta. Dziwne. Skoro animatroniki nie umieją chodzić do toaleta. O, chlebowy Freddy idzie. Bon voyage. O, Foxy Fazbear. Czy to ty? O, Foxy Fazbear mały. Koło chlebowy Freddy. Fazbear. Ale nie, bo ten chlebowy nie zasługuje na miano Fazbeara. Fazbear, Fazbear. Foxy Fazbear.